A, ten przyjemny zapach kolejnego odcinka Sons of the Forest. Hej, tu Dogi i witam was w ostatnim odcinku pierwszego sezonu Sons of the Forest. Dobra, dobra, już wszyscy o tym wiecie, więc przejdźmy może do czegoś, co zapowiedziałem naprawdę wiele odcinków temu. Mianowicie, w opisie tego filmu znajdziecie link do pobrania zapisu z mojej rozgrywki. Macie tutaj również mapkę z wszystkimi lokacjami moich baz, transportowych tyrolek i tak dalej. Z ważnych rzeczy powinniście jeszcze wiedzieć, że premiera wersji 1.0 wprowadziła następujące zmiany, więc odradzam wam zaczynania waszej przygody z grą na tym zapisie. No więc wracajmy do filmu. Znajdujemy się aktualnie w mojej głównej bazie, gdzie wybudujemy sobie tam po drugiej stronie konstrukcję, którą zaplanowałem na, nazwijmy to, swego rodzaju zwieńczenie całości serii. Będzie to coś w stylu takiego baru z widokiem na wieżę i tutaj całą okolicę. Więc widzimy się aktualnie w wersji gry 1.0. Tak, to wreszcie nie jest wczesny dostęp. Gra wyszła z tego wczesnego dostępu w 22 lutego, o ile się nie mylę. Co oznacza, że ta seria trwa dłużej niż wczesny dostęp tej gry. Wow! No to wiecie, skoro gra już nie jest we wczesnym dostępie, może wypadałoby rozpocząć nowy sezon? I właśnie, tu jest sprawa do was. Możecie napisać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć drugi sezon Sons of the Forest niedługo po tym odcinku. A może dla odświeżenia chcielibyście zobaczyć serię z, uwaga, The Foresta. Także decyzja należy do was. Możecie napisać w komentarzach, co bardziej chcielibyście zobaczyć. Myślę, że The Forest fajnie by odświeżył mnie przed, wiecie, drugim sezonem. Mimo tego, że no powiem wam, że prawie 2 miesiące przerwy od tej gry miałem. Ale dlaczego taką przerwę miałem? O tym opowiem wam za chwilę. No dobra, więc zacznijmy może od zrobienia sobie jedzenia na sam początek. O, wiewiórka. Więc upichćmy sobie rybę. Chwila, nie możemy już tych? Nie możemy już zepsutego jedzenia ten? Dziwne, no dobra. Okej, powiem wam, że ja kompletnie nie wiem, jakie nowości doszły w wersji 1.0. Poza tym, że dodali szopy i FSR 3.0, które aktualnie mam wyłączone, bo chcę grać... Chcę, wiecie, żeby gra wyglądała lepiej. No to dobra, myślę, że możemy już się udać tam na drugą stronę.
I powiem wam ogólnie, że niestety oznajmiam, że wersja 1.0 nie polepszyła znacznie optymalizacji gry. No więc niestety dalej jestem skazany na te tragiczne 25-28 FPS-ów. No dobra. Ale poleciał. <laughs> Powiem wam tak, że będzie mi brakować tej serii. Ale na szczęście wy nie musicie się przejmować, bo będziecie sobie mogli na niej zagrać. Nie na niej zagrać, bo seria. Wy będziecie mogli sobie zagrać na tym save'ie. Ale o tym już wiecie, bo wspomniałem o tym w początku tego odcinka. Więc tutaj sobie wybudujemy ten barek swego rodzaju. I opowiem wam, co tam u mnie się podziewa, jakie mam dalsze plany poza tą serią z The Foresta. Oczywiście, jeśli będziecie ją chcieli. No i no, chyba tyle. Więc zacząłbym od tego, że jak w ostatnim filmie na głównym kanale powiedziałem, w najbliższym czasie częstotliwość pojawiania się odcinków znacząco spadnie. Jest to spowodowane tym, że, uwaga, uwaga, zapisałem się na kurs prawa jazdy. Także wiecie, mam wykłady i tak dalej. Jazd jeszcze nie mam, ale szczerze mówiąc stresuję się. Chociaż dopiero co zacząłem wykłady, więc no to jeszcze trochę minie, zanim będę mieć jazdę. Porobiłem już trochę egzaminów i powiem wam, że aktualnie mam ponad 50 punktów na 75. Także wiecie, nie zdaję. Dlatego muszę się wziąć za siebie i się na tym skupić, naprawdę. Cieszę się, że wreszcie mogę wam o tym powiedzieć. No bo wiecie, tak na głównym kanale nie, a miałem, nie wiem, już chyba dwumiesięczny zapas filmów z Dying Lighta 2. Z misją z Tolgą i Fatinem. Odcinek z tego wleciał dosłownie wczoraj. Wczoraj też planowałem nagrać ten odcinek. Niestety nie chciało mi się. I dobra, poza tym, plany na dalsze odcinki aktualnie wyglądają tak. Mam nagrany jeszcze drugi i trzeci odcinek z Portal Revolution. Te odcinki mają już przeszło ponad 2 miesiące, więc wiecie. Bardzo się śpieszyłem z wstawieniem ich. No ale wiecie, <laughs> zdarzyło się, są już nagrane. Wczoraj spojrzałem i wygląda na to, że drugi odcinek jest już zmontowany w chyba Szopy! Szop! Szop pracz! O, chodź tutaj! O, czekaj, chodź, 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 czekaj, nie uciekaj, chodź, chodź, wróć, wróć, chodź malutki, chodź, chodź, zostań, chodź. Nie, nie uciekaj, proszę, <laughs> chodź. Aha, no. <laughs> Gdyby ktoś się pytał, ja po prostu bardzo lubię szopy pracze. <laughs> Witam panowie. Liczyłem, że spotkam jakieś jak będę w Kanadzie, ale wiecie, niestety nie spotkałem żadnego i no. O, <gasps> patrzcie, jaki słodki! Cześć! Cześć, kumplu! O. Gdzie? Gdzie? <laughs> Dobra, <laughs> zostawmy tych małych bandytów. 4? Uuu, czyżby jakoś ukrócili budowanie tego? No to dobra, myślę, że możemy to już zapełnić sobie tutaj drewnem. O nie, burza. Koniec pięknej pogody. Ja muszę poprawić pozycję, w jakiej siedzę. Kolejną ciekawą sprawą, o jakiej mógłbym wspomnieć, jest to, że ten kanał przekroczył liczbę 100 chyba 13 subskrypcji. Czy gdzieś tyle, czy nie, czekajcie, sprawdzę na telefonie. 114. Więc chcę wam bardzo podziękować i chcę liczyć, że kiedyś ten kanał osiągnie takie same wyniki jak główny. Aha, tam są kanibale. No i dobra, czy chcę wam jeszcze o czymś powiedzieć? Tak w sumie myślę, że to chyba tyle. Nie wiem, może tutaj zobaczycie jakiegoś timelapsa z budowy tego. I myk! O Boże, ale ścina tą grę. No, także jak widzicie, wersja 1.0 nie poprawiła zbytnio mojej sytuacji. A wiecie, no moi drodzy, sześcioletni komputer, no.
Poza tym, jeśli chodzi o nowe filmy, mogę wam powiedzieć, że mam już rozpoczęty skrypt do filmu o Dying Lightie 2, gdzie poruszę taki temat bardziej społecznościowy. I akurat to jest bardzo śmieszna sprawa, bo w międzyczasie Tymon Smektała, dyrektor franczyzy Dying Light, wstawił blog posta, w którym poruszył bardzo podobny temat do tego, o którym ja pisałem. Więc może jakoś się tym spróbuję zainspirować jeszcze. I jako że prace nad tym filmem zostały przerwane przez tą aktualizację dodającą koszmar, to będę musiał przysiąść i zaktualizować już, wiecie, niepasujące elementy. O, dobra, jest Kelvin. Cześć kumplu, zdobądź bale i napełnij pojemnik. O, co to jest? Helikopter! Dobra, <laughs> na górę wieży. Aha. Okej. Ha, ha, ha. Ciekawe, ciekawe. No ale dobra, wracamy do budowy. O, a to ciekawe wam powiem, moi drodzy. Chwila, chwila, chwila. Czy da się takie platformy na O, da się, a... Da się do góry! O, moi drodzy. O, ale... O, już mam pomysł, co by wybudować. Ale niech to zostanie na ten drugi sezon. No więc dobra, w każdym razie, jak tutaj już widzicie, już powoli tutaj kończę to budować. Tutaj dam... O, słyszę znowu helikopter.
Tutaj tak. Mam nadzieję, że to w grze, nie w realu. <laughs> I teraz zrobimy tutaj dziury w... Halo? Ściana. Ściana! Oglądałem jakiś czas temu film z fajnymi sztuczkami na budowlę tutaj w Sons of the Forest. I powiem wam, że znalazłem taki fajny sposób na właśnie taki barek. Zaprezentuję go wam. Mianowicie zbieramy sobie tutaj te takie głazy i robimy coś w takim stylu. No dobra, więc to mamy ogarnięte w taki sposób. I teraz już wam pokazuję, co robimy. Wchodzimy sobie tutaj i szukamy półki na przedmioty. Zgaduję, że będę musiał w opisie podlinkować film, gdzie znalazłem ten pomysł. Robimy to tutaj, tutaj, tutaj. O, a tu coś nie chce się postawić. A co za dziadostwo, a wypad. Tutaj tak. No i tutaj się nie chce. Co jest nie tak, gro? Tutaj tak. Virginia! Ne. No i dobra, <laughs> niech będzie dziura. Czy taka przerwa. Dobra, przynajmniej się do czegoś przyda. <laughs> Virginia, Virginia. Ta restrykcyjność czasami w budowaniu. O, ale poleciał. Dobra, więc to wyrzucamy. I uwaga, jak mamy teraz to wszystko wyglądające tak, to pokażę wam, że możemy sobie zrobić tutaj coś takiego. I patrzcie. I mamy tak. Tutaj. Tutaj załóżmy, że dwie. Tutaj jedną konserwę i ramen. A tutaj damy sobie napój energetyczny i batonik. No i jak widzicie, teraz to tak wygląda. I myślę, że jest całkiem fajnie. No to dobra, moi drodzy, ja wam powiem, że nagrywam to już od godziny, a to jest drugie podejście do tego filmu, więc pewnie jest półtorej godziny w praktyce. No to myślę, że z takim widokiem możemy się już pożegnać. Bardzo wam dziękuję za wszystko. To, gdzie aktualnie jest mój główny kanał, zawdzięczam tej serii. Gdyby nie ona, nie zacząłbym nigdy tego robić pewnie. I nie nagrałbym tego filmu o Dying Light 2.
Więc dziękuję wszystkim, którzy tutaj byli, którzy chociaż na chwilę obejrzeli jeden odcinek i wszystkim, którzy oglądają przynajmniej jedną minutę filmu. Bardzo wam za wszystko dziękuję. W opisie pod tym filmem znajdziecie link do tego zapisu gry. Tam będziecie mieć również całą instrukcję co i jak. A teraz dziękuję. To był pierwszy sezon Sons of the Forest. Do zobaczenia w czymś innym.